Znaczy tak, Imperium czyta dzieciom to jest kolejna nasza akcja związana z czytaniem dla dzieci. Postanowiliśmy wprowadzać dzieci w jakąś taką literaturę fantasy, science fiction. Wybraliśmy Gwiezdne Wojny, dlatego że jesteśmy fanami Gwiezdnych Wojen. Jedną bardzo ważną rzecz powiedział do nich wtedy kapitan Rex. Gdyby nie wy, Republika nie dowiedziałaby się o inwazji separatystów. Specjalnie dla was przynieśliśmy dzisiaj hełmy klonów. Ruszamy się w taką jednostkę, która mu się podoba same już.
Oglądam Gwiezdne Wojny, tak, uwielbiam.
36 się różni od nich, reszta już wie.
Dobra.
Mhm.
Są jakieś miększe kredki?
A lubisz Gwiezdne Wojny?
Ten kolor.
A co najbardziej ci się podoba w Gwiezdnych Wojnach?
Tak.
Chyba Anakin.
Bardziej.
Bardziej lubię Lorda Vadera. Grievousa.
A dlaczego?
Bo ma cztery ręce. I cztery miecze.
No jak kamerujecie?
Oliver lubi Gwiezdne Wojny?
Tak.
Nie ma.
A co najbardziej?
Vadera.
Kiwnij głową, jeśli jesteś gotów. Tak? Dobra, okej. W porządku, uważaj. Dobra. No, jakoś tu widzisz coś? Widzisz, gdzie strzelasz? Dobra, próbujemy. Super! Brawo!